Witam na kolejnej lekcji opisującej z elektrostatyki dla biologów. Taki ostatnia lekcja z części, to jest ostatnia lekcja z części fizycznej, potem przejdziemy do części już medycznej. Moi drodzy, przypomnijmy sobie parę rzeczy z gimnazjum, czyli też ze szkoły podstawowej, nie to mieliście wszystko w gimnazjum. Definicja pracy. Mimo że mówimy o potencjale i napięciu elektrycznym, taki temat sobie możecie wpisać: potencjał i napięcie elektryczne. Definicja pracy. Kiedy wykonujemy pracę? Otóż wtedy wykonujemy pracę, gdy pod wpływem działającej siły ciało jest przesuwane. Tak? Wzór na pracę przedstawia się następująco: F razy S. Wy mieliście tylko może tę wersję w gimnazjum, F razy S, ale jeszcze jest formalnie sinus kąta alfa, czyli kąt pomiędzy przesunięciem a działającą siłą, bo to nie zawsze musi być równolegle. Na przykład sanki, jak przesuwamy, to siła działa pod pewnym kątem, tak? Pod innym kątem niż przesunięcie, tak? Niż przesunięcie. Tutaj może przy okazji sobie to zaraz Wam pokażę to, tak? Jak to by wyglądało w tym momencie. Ctrl V. O, coś takiego byłoby, nie? Tak naprawdę siła, która powoduje przesunięcie ciała, o której mówimy, byśmy mogli powiedzieć, jeżeli chodzi o pracę, to ta siła F równoległa, tutaj co jest narysowana. Tak? Ta prostopadła nie przesuwa ciała do góry, nie przesuwa sanek do góry, tylko podnosi je podnosi. My ciągniemy siłą czarną F, a rzeczywiste przesunięcie jest w poziomie. I ta siła wykonuje tylko pracę i tę siłę byśmy uwzględnili. A w ogólnym przypadku zamiast stawiać F jakieś równoległe, podałbym F razy S przesunięcie, czy przebyta droga w tym przypadku razy sinus kąta alfa, tak? Tutaj ten kąt alfa. Między siłą a poziomym przesunięciem. Jednostką pracy jest joule, przypominam. Tutaj ten wzór zakłada jeszcze jedną rzecz, że siła, która działa na ciało i przesuwa to ciało, jest stała. Ta siła w ogólnym przypadku nie musi być stała. Na przykład jak rozciągam sprężynę, to z każdym milimetrem rozciągnięcia siła zmienia się, tak? Siła wzrasta przy większym rozciągnięciu sprężyny. No to siła nie jest stała, to trzeba byłoby zrobić. Trzeba byłoby podzielić to przesunięcie, tę drogę na krótkie odcinki, na bardzo krótkie odcinki, na takie odcinki, aby można było przyjąć, że w każdym z tych odcinków siła jest stała. Tak, żeby siła była stała. Potem jakieś odcinki delta S. Potem trzeba było policzyć pracę dla każdego z odcinka i Na końcu sumować to. Czyli to wyglądałoby jakoś w ten sposób. F razy S. Tutaj założyłem milcząco, że siła i przesunięcie są względem siebie równoległe, czyli ten sinus jest równy 1, sinus 0 byłby równy 1. W ogólnym przypadku jeszcze tutaj byłoby sinus, sinus, sinus i tak dalej. Tak. To jest definicja pracy. Dlaczego mówię o definicji pracy? No bo chcę przejść do definicji potencjału i napięcia elektrycznego. Czym jest potencjał elektryczny, moi drodzy? Potencjał elektryczny jest to stosunek pracy, którą wykonuje siła zewnętrzna podczas przesuwania ładunku już elektrycznego, ładunku próbnego. Przypominam, że on jest jako ładunek dodatni traktujemy, z nieskończoności do właśnie tego punktu A, który mnie interesuje. Zakładamy, że przesuwamy ruchem jednostajnym, żeby nie było żadnych dodatkowych sił, pracy, tak, na rozpędzenie. Tak? Jest to stosunek tej pracy i do ładunku. Stosunek pracy, czyli stosunek pracy, tak, i ładunku. Tak, i ładunku. To jest potencjał w punkcie A. V w punkcie A. To byśmy mogli nazwać V, nawet z indeksem w punkcie A. Byśmy interesowali, tak? Byśmy wstawili w punkcie A V. O, tak byłoby nawet lepiej. Jednostką potencjału elektrycznego jest volt. To jest to joule na coulomb, czyli 1 volt jest wtedy, kiedy przy przesunięciu pomiędzy dwoma punktami, 1 volt to jest taki potencjał w danym punkcie przestrzeni, w którym przesunięcie ładunku z nieskończoności do tego punktu A, ładunku 1 kulomba, wymaga wykonania pracy 1 joula. To w tym punkcie będzie potencjał 1 volta. Zwróćcie uwagę, że na pierwszy i ostatni raz macie symbol wielkości fizycznej V i symbol jej jednostki też V. Potencjał wolty V, V. Tak? To jest potencjał elektryczny. Czyli potencjał elektryczny tak naprawdę, mówiąc szczerze, mówi nam o tym też przy okazji, jaką energię w danym punkcie A, <coughs> energię potencjalną ma ten ładunek. Ładunek jaki? Ładunek oczywiście próbny. Tak? Ładunek Q. Więc tak naprawdę potencjał no, mówi o energii, jaką posiada ten ładunek, ale energii względem nieskończoności. Tak, czyli taka jak energia, przypominam, że jest to zdolność do wykonania pracy, czyli jaką energię posiada ładunek w punkcie A, taką można wykonać pracę właśnie przy przesunięciu do nieskończoności. To jest potencjał, tak? Napięcie elektryczne.
Czym jest napięcie elektryczne? Tak? Poczekaj, przepraszam, przerwa. Jurek, potrzebujesz coś, to mogę na chwilę przyjść do ciebie. Szybko! Coś potrzebujesz? A, dobrze, no to nagrywam dalej. Napięcie elektryczne występuje pomiędzy dwoma punktami pola elektrostatycznego. Pomiędzy na przykład punktem A i B. Tak? Napięcie, powtarzam, występuje pomiędzy dwoma punktami pola. Na przykład potencjał w punkcie A to byłoby WA. Q razy VA. Potencjał w punkcie B to był, przepraszam, potencjał w punkcie A to jest VA, w punkcie B VB, ale może nie potencjał, tylko może to byłoby lepiej praca przy przesunięciu ładunku do punktu A. O, tak. Do punktu A, a tak do punktu B to byłoby coś takiego. Teraz łącznie praca. A teraz praca, gdybym przesuwał cząstkę nie z punktu nieskończoności do punktu A, tylko z punktu A do punktu B. Tak, to mnie zainteresuje. Jaka byłaby wtedy praca? No to byłaby to różnica między jednym a drugim. Więc VB minus V od punktu końcowego odejmuję punkt końcowy, czyli VB minus VA, czyli QVB minus QVA. I mamy coś takiego. Mamy w nawiasie różnicę potencjałów. A tym jest napięcie elektryczne. Napięcie elektryczne, jako że jest różnicą potencjałów, czyli też mierzymy w tych samych jednostkach co potencjał, czyli mierzymy w woltach. Tak? Czyli mamy coś takiego. To jest napięcie między dwoma punktami pola. Jak je definiujemy oficjalnie? Jest to napięcie pomiędzy dwoma punktami pola elektrycznego opisuje pracę, które może wykonać cząstka naładowana o wartości 1 kulomba, przepływająca pomiędzy tymi punktami. Tak? Wzorem to może być W przez Q, to jest ten sam wzór, ale przekształcony już tak bez indeksów tutaj wpisałem, czyli 1 V to jest 1 joule na 1 coulomb. Czyli jeżeli ładunek pomiędzy dwoma punktami pola o wartości 1 kulomba, tak, będzie przesunięty pod wpływem i przy okazji będzie wykonana praca 1 joula, to mówimy, że napięcie między tymi dwoma punktami pola jest równe 1 V. Napięcie elektryczne w elektryczności jest tym czymś, co na przykład różnica ciśnień dla wiatru. Dzięki różnicy ciśnień wiatry wieją. Dzięki napięciu, dzięki różnicy potencjałów płynie prąd elektryczny. Tak? Dzięki różnicy ciśnień przepływa woda w rurach. Dzięki różnicy potencjałów, czyli napięciu, płynie prąd elektryczny. Tak? Czyli to jest coś bardzo podobnego. No dobrze.
I jeszcze, o, to jest takie proste, jak mam nadzieję, że proste, definicja potencjału i napięcia elektrycznego, tak jak to definiujemy. Tak? Bo to nam będzie bardzo, bardzo potrzebne w części medycznej, rzecz jasna. No i jeszcze jedną rzecz bym chciał wspomnieć, bardzo istotną rzecz. Otóż potencjał w punkcie A, oczywiście, jak najbardziej, potencjał w punkcie wokół ładunku, bo to ładunki elektryczne wytwarzają wokół siebie pole elektrostatyczne. To pole jest w przestrzeni, linie pola są w przestrzeni, więc ten potencjał, no właśnie, jak zależy potencjał od odległości od źródła pola? Źródłem pola oczywiście jest cząstka naładowana lub ciało naładowane, na przykład kulę naładowuję ładunkiem dodatnim, tak, i wokół niej wytwarza się pole elektrostatyczne. Albo ładunkiem ujemnym, a to nie musi być kula, może być cokolwiek, tak? Albo pojedyncza cząstka naładowana. Zależność potencjału elektrycznego, tak, od odległości od źródła pola. No tutaj nie mamy takiego wzoru, ale to wygląda w ten sposób. Tu jest na symbolu jest energia potencjalna, no ale może być traktowane to jako V. Szukałem V, szybko śpieszyłem się, więc tutaj nie znalazłem wykresu opisującego samego potencjał, tylko samą energię. No ale potraktujcie to jako V. Otóż jeżeli cząstka byłaby naładowana ujemnie, to wokół niej potencjał jest, rzecz jasna, ujemny. Tak? Jeżeli źródło pola byłoby ujemne, to potencjał wokół niej ujemny. I to przedstawiałby ten wykres. A wykres A dla cząstki ujemnej wytwarzającej pole potencjał jest ujemny, ale im dalej od niej, ten potencjał jest zerowy. Ten potencjał jest bliższy zera. Tak? Czyli ma mniejszą ujemną energię, można też powiedzieć. Jeżeli źródło pola jest dodatnie, cząstka naładowana dodatnio, to potencjał wokół niej jest dodatni. Im dalej od źródła pola, tym już jest faktycznie wartość jest coraz mniejsza, T zmierza do zera w nieskończoności. Czyli wokół cząstki naładowanej ujemnie potencjał jest ujemny, wokół cząstki naładowanej dodatnio potencjał jest dodatni. Tak? Im dalej od źródła pola, tym wartość tego potencjału jest oczywiście mniejsza, tylko tyle, że formalnie tutaj przy cząstce dodatniej to faktycznie maleje, a przy cząstce ujemnej, no, z punktu widzenia matematycznego jest ta funkcja rosnąca, bo to jest coraz mniejszy ujemny potencjał, tak? Czyli z punktu widzenia formalnego coraz większy.
Ale wartość jest coraz mniejsza, tak? No dobrze. I to tyle. Bardzo krótko, jak widzicie, sobie poradziliśmy, bo to jest krótka lekcja, jeżeli chodzi o potencjał. Definicja potencjału i definicja napięcia elektrycznego. Jeżeli ktoś by chciał definicję porządniejszą, zapraszam na film dla części grupy rozszerzonej, czyli dla klasy z rozszerzoną fizyką. Tam też była definicja potencjału, ale na to poszła cała lekcja i osobno napięcie jeszcze elektryczne, tak? Więc tam takie więcej jest roboty. To tyle na teraz. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia następnym razem.